Na serwerze R U czy tam Mirtankow mają B Z T siedemdziesiąt, przepiękny chiński czołg jedenastego tieru, mają prawdziwego obiekta dwieście siedemdziesiąt dziewięć z prawdziwego zdarzenia, mają M B T B, my również mamy, ale co prawda jest on totalnie inny, jeżeli chodzi o magazynek. No i mają to, o, <clears throat> sorry, mm, mają, mają to, myszkę, <laughs> dwulufową, najbardziej przegięty chyba czołg, jaki jest obecnie w Mirtankow, czołg jedenastego tieru. Zapraszam do oglądania. <laughs> Słuchajcie, weźmy sobie kolizyjny, zobaczymy sobie bitewkę i fajny jeden moment z tym czołgiem. No jak widzicie, pancerzowo, hmm, no jest grubo, musimy przyznać, jest naprawdę grubo, no bo, <laughs> o kurde, czterysta milimetrów. Dolna płyta, żeby ją przebić, potrzebujemy dwieście dziewięćdziesiąt. Mm, może gdzieś słabsze miejsce? O! dwieście sześćdziesiąt na poliku, chociaż jest dosyć duże jarzmo, jak tutaj widzimy. <laughs> Okej. I mamy garnek, który... Aha, nie jest weak pointem, to też nie jest weak pointem, to może sidescrape jest słaby. No też nie za bardzo. Mm, okej. Okay. Czy jest to przegięty pojazd? Ale ma fajną drabinkę, słuchajcie. I tu na wieży też ma fajną drabinkę. Zostawcie lajka i suba, e, a my sobie przejdziemy do statystyk tego kolosa, bo chciałem wam specjalnie przedstawić chyba najbardziej chory czołg, jaki jest na Mirtankow jedenastego tieru. U nas będziemy mieli tego niemiaszka takiego totalnie z innej beczki, e, po Mausie, e, już za dwa tygodnie w, Mir-, w Mirtankow World of Tanks, a właśnie w Mirtankow mają królewskiego Mausa, który ma dwie lufy, słuchajcie, dwa tysiące czterysta D P M-u, czterysta dziewięćdziesiąt damage'a na strzał, no z racji, że ma dwie lufy, no to wychodzi po, e, prawie że tysiąc na strzał. dwieście pięćdziesiąt osiem peny może nie jest jakąś dobrą penetracją, natomiast pamiętajcie, że na serwerze R U mamy również pociski A P D S F D R W S, w sensie no A P D S F S. E, I one już mają peny więcej, bo trzysta dwadzieścia cztery i pamiętajcie, że one zadają więcej damage'a, im czołg jest po prostu, e, dłuższy, w sensie pocisk musi przejść przez dłuższą część czołgu, wtedy zadaje więcej uszkodzeń, e, więc najlepiej dosłownie ustawić się bokiem do takiego, jeżeli już by miał nas przebić. E, reload time dwanaście czterdzieści sześć. Jakbyście pytali, dlaczego tutaj jest tyle tych reload time'ów, bo zazwyczaj w czołgach dwulufowych reload time jest pokazany tylko dwa razy, no bo ma dwie lufy, tak? Czy w czołgach normalnych ma tylko raz pokazane, no bo są normalnymi czołgami. No to to jest czołg dwulufowy z magazynkiem. Mm. <laughs> Niesamowite to jest według mnie. Naprawdę to jest niesamowite. Yy, czekam, aż będzie u nas, naprawdę. Yy, sześć pocisków w magazynie, yy, dwie lufy i tak on może strzelać salwą, trzy razy potrafi strzelić, yy, żeby nie było. Yy, mamy zero trzydzieści sześć celność, dwa sześćdziesiąt osiem czas celowania, prędkość pocisku bardzo fajna, tysiąc prawie sześćset.
dwadzieścia na godzinę to jest chyba największy minus tego pojazdu tak naprawdę, ale jeżeli on już gdzieś dojedzie, no to robi po prostu siekę. trzy tysiące czterysta H P podstawowo. Robi roboty ten pojazd. No sorry. Wygląda przepięknie. Dwulufowy Maus, a w bitwie tym bardziej robi robotę. To może zanim obejrzymy bitwy, to zobaczcie, co znalazłem na TikToku. E, oczywiście jest tutaj użyta umiejka, ale zanim o tej umiejce, e, to obejrzyjmy, jak niszczy praktycznie dwa czołgi topowe e, naprzeciwko. I S siedem, podwójny strzał, tysiąc pięćset trzydzieści. No to co, druga salwa? Nie ma problemu, tysiąc sto siedemdziesiąt.
Так, минус десятка.
Została nam jeszcze jedna, słuchajcie. Interclip jest bardzo szybki, bo, znaczy interclip <laughs> między, między tymi sekunda.
Минус одиннадцатый. Ну,
No przecież to jest jakieś chore, nieśmieszne e, shitstwo. <laughs> I S A siedem dosłownie zjadło w trzy sekundy, dwie sekundy.
так, минус десятка.
M B T B, kolejna jedenastka, jakaś jedenastka, bez problemu, słuchajcie.
Минус одиннадцатый.
Przejdźmy natomiast do bitwy.
Сервер, один из первых, кто прошел эл пэ зэ три ноль, и ролик она в этом тесте получилась очень за что ему огромное спасибо.
Sorry, że w tle gada nam jakiś tam pajdziom, pajdziom. E, natomiast tak, to jest Maus King, który z fioletowym H P ma cztery tysiące sto sześćdziesiąt H P.
А, и здесь мы с вами можем увидеть, как эта машина является в бою, как она выглядит, как едет и
Mało tych czołgów w ogóle jest, nie ma ich tutaj zbyt dużo, to znaczy nie ma piętnastu. Nie wiem dlaczego, natomiast tak, e, o kurde, to jest po rosyjsku, nie spodziewałem się. <laughs> Rekuperator zwrotny po aktywacji zwiększa prędkość, moc silnika, zmienia stabilizację, zmienia opóźnienie w przygotowaniu woleja, chyba że jak jedziemy, i skraca czas kary po wol... A, chodzi o dwa strzały w takim razie. Trzy zastosowania, czas pracy dwadzieścia pięć sekund, czas przeładowania, e, czyli ponownego użycia sto dwadzieścia sekund. Ciekaw jestem, czy na podobnej zasadzie będą działały umiejki na czołgach jedenastego tieru na serwerze europejskim.
так далее. Ну, про броню здесь, наверное, говорить не стоит.
Zobaczcie, jaki ten czołg jest ogromny. On praktycznie wygląda jak ten bunkier.
Я эту машину в скриншотах когда уже тестировали, поэтому я, ну, скажем так, не зная куда, крайне сложно даже на глазок там пробиваемость.
E, no, no <laughs> kurde, niewiele niższy niż ten bunkier. Full A P D S F S-y, czy jak to tam dokładnie się nazywają te pociski, dziesięć H E-ków.
Вот, с учетом того, что один уровень, эр тэ пэ, как вы видите, там больше четырёх тысяч, ну, это понятно, здесь модернизация, здесь
Tutaj E B R aż z wrażenia stanął, e, słuchajcie. Jest E B U R. osiem sekund e, pomiędzy strzelaniem normalnym, a nie salwy.
закалка, все дела.
Kurde, ale tych przeładowań dużo. To teraz tak, dwulufowy magazynek.
Но больше всего меня интересовало машина этого танка, да, танк усилить его в бою.
To jeszcze powinno być w ogóle tak, że z lewego strzelamy goldem typu hit, z prawego A P C R-ami.
Здесь мы видим с вами наличие рекуператора.
No i zobaczmy tą bitwę, nie widziałem jej, mm, więc jestem ciekaw. Mamy Kranvagn na pięćdziesiąt B.
Если поговорить коротко, то этот рекуператор действует следующим образом.
No ten pojazd penetracją nie grzeszy, raczej no na goldzie, tak, te A P D S F S-y.
При его активации у танка увеличивается мощность двигателя на пятьдесят процентов, увеличивается вперед-назад, улучшается стабилизация на двадцать процентов.
Sorry, że ja tak na to mówię, ale po prostu mi jest łatwiej. E, no to fajną mają prędkość. One są w normalizacji między A P C R-ami, a słuchajcie, P P K-ami, więc no, A P C R to są najgorsze pociski według mnie w grze.
Ну, в общем, танк становится более динамичный и готовый к прорыву, да. Но самое главное, то, что при этом его орудие
Okej, czy zablokowany od M B T B.
Свои возможности
M B T B ma tutaj pocisków cztery w magazynie, nie tak jak u nas nie ma pompoma i też ma te pociski, czyli im...
как один стволового барабана. Вы можете использовать обычные буквы дуплета, но у вас постоянно залп сорок секунд, потом две секунды, вот, потом перезарядка оружия по восемь секунд происходит.
O kurde, jak Panzera wyszło za tysiąc siedemset trzydzieści trzy, to jest maksymalna rolka B Z T siedemdziesiąt, ale jakbym miał wybrać obecnie czołg jedenastego tieru na serwerze R U, czy tam Mirtankow ogólnie, który bym chciał robić, to zdecydowanie to <laughs> to jest, to jest niesamowite, co ten czołg po prostu, jak widzieliście przed chwilą, potrafi.
При активации рекуператора все это происходит гораздо быстрее, то есть за одну секунду.
I to już jest ten poziom, że robienie dziesięciu koła a, damage'a to jest już raczej dobra bitwa.
И вы можете использовать залп а, несколько раз подряд. То есть вот сейчас следующий сделает раз залп стволов,
No i tutaj B Z T bardzo mądrze zagrywa, bo wie, że i tak nie ma szans za bardzo, więc odwraca się bokiem, no chociaż i tak stracił dużo, bo tysiąc siedemset.
следующий залп стволов, дорогу никуда не и еще перезаряжает заряд.
No ale jakby stał przodem, to mógłby już po prostu nie żyć.
Чтобы два орудия перезаряжены, все оставшиеся время десять успевает сделать еще
dwa tysiące czterysta uszkodzeń póki co. Bitwa jest bardzo krótka. Kurde, to po prostu <laughs> niesamowite to jest, że coś takiego powstało tutaj.
Я посмотрел, боксы здесь наносят ну, примерно от ста семидесяти до восьмисот десяти единиц урона, но надо знать, что боксы наносят урон зависит от того, как много они внутри танка припалили пространство.
Eee, naprawdę oni wprowadzą tego P tysiąc Ratte do randomków chyba, no. <laughs> No bo już nie wiem co innego. No to jest dosłownie dziecko P tysiąc Ratte i Mausa, nie? No inaczej się tego nazwać nie da.
То есть в теории дуплетом можно примерно тысячу шестьсот урона нанести.
Jaki projektant za tym stał? Czy w ogóle jakikolwiek stał?
Ну и за время действия абилки, я так понял, можно сделать дуплет.
W- nie wiem, ale chciałbym się naprawdę dowiedzieć, bo tutaj ułańska fantazja to poszła naprawdę daleko.
тысяча шестьсот, три двести и четыре восемьсот урона. Что, на мой взгляд, очень-очень даже неплохо.
O, i to jest dosyć ciekawe. Bez umiejki a salwa zajmuje dwa przecinek pół sekundy, jeżeli dobrze widziałem, dwa trzy sekundy.
<laughs> Можно, ну, достаточно, блин, это прям реально второго Маус Тюнингу можно просто завалить, сколько бы ни не было, вопрос только справиться.
Natomiast jak umiejętność sobie włączymy, no to wtedy trwa to tylko sekundę.
Ну, а пробить здесь несложно, триста двадцать шесть
Bardzo fajna umiejętność. No widzicie, tym goldowymi pociskami jest tak, że w zależności od tego, jak czołg przeciwnika się ustawi, to tak jesteśmy w stanie mm, zadać damage, no bo jeżeli jest od boku, to naprawdę ten damage nie jest zbyt dobry i lepiej strzelać ze zwykłych pocisków.
пробивают. Ну, это, по сути, те же самые стволы, На мой взгляд, подготовка быстрая, две с половиной секунды, но часто В остальном машина бронированная, малоподвижная, и не думаю, что прям все прям,
siedem do dwóch tak w ogóle, trzy tysiące zablokowane, trzy tysiące po spocie. Jest i Kranvagn, Kranvagn, no on tu z tą peną to chyba w ogóle nie ma nic do gadania.
как это, игроки смогут ее прям сделать. Я, например, не вижу, чтобы в своих
No on chyba nawet, o, jest, trochę mi go szkoda. tysiąc dwieście sześćdziesiąt trzy.
стабильно
No Chieftain go jeszcze raz trafił, co prawda.
Да я еще и бэ зэ тринадцать, честно, даже не начинал просматривать геймплей задачи с отличием, которые вот это выполняет
I teraz powinno wejść naprawdę dużo, bo jest przodem ustawiony. Tak, pięćset trzydzieści pięć. Mega ciekawa mechanika mm, na serwerze R U.
только подготовка Ну, то есть мне это займет какое-то можно заняться.
U nas nie ma czegoś takiego. E, za to oni nie mają tego, że im bliżej, tym więcej damage'a zadajemy, tak jak polskie T D ki.
Хочется машинки авангард колец.
No ale musicie przyznać, że ogrom tego pojazdu, ten chyba najbardziej popaprany magazynek, jaki obecnie istnieje w obu tych grach.
Хотя и на двести шестьдесятом, и на двести девятом радио я, не играл. Редко, сравнить.
No ja się nie spotkałem z czymś takim, <laughs> żeby magazynek dwulufowy był jeszcze, nie?
Я думаю, машину у меня если Ну а так, в бою, в принципе, вы посмотрели.
No to jest coś ciekawego. sześć tysięcy dziewięćset.
Спасибо серверу за предоставленный Мне было интересно будет говорить свое любопытство.
Serio uważam, że robienie dziesięć koła tym czołgiem to będzie tak jak dziesiątką zrobić siedem na przykład, nie?
И, кстати, есть еще что стоит отметить, это то, что э, Использовать три раза за бой.
Czy coś tego typu. W sensie to nie, że w każdej bitwie, Ale no, że dobra bitwa. I nic poza tym, nie? Link oczywiście tutaj do bitewki będziecie mieli w opisie, żeby nie było. Jak na razie jest to jedyna bitewka z tego czołgu. Nie mogłem znaleźć żadnej innej, ale weźmy jeszcze raz to obejrzyjmy. <laughs> To jest po prostu piękne. Pyk. tysiąc pięćset trzydzieści.
Десятка.
Bez chwili zawahania kolejny M B T B.
Минус одиннадцать.
Słuchajcie, <clears throat> ciekawy pojazd. Piszcie, co sądzicie, czy nasz e, czołg jedenastego tieru niemiecki będzie lepszy niż to. Szczerze troszeczkę wątpię, ale może to i dobrze, <laughs> szczerze może to i dobrze. E, piszcie w komentarzach, co wy o tym uważacie, a my widzimy się jutro w kolejnym filmie na moim kanale. Bo jakoś mam ochotę nagrać filmy ostatnio. Dzięki, do usłyszonka w kolejnych filmach. Nie.
Я себе кондиции набрал, ебать, в моменте. Ой, хороша была, ебать.